Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy widzowie w kolejnym vlogu na kanale Mister Misiek Poleca. Zrób to sam, dasz radę. Witam Was jeszcze na wolności, bo nie wiem, czy kiedy mogą mnie może wsadzą za to, co robię. Staram się to robić rzetelnie, no ale nie wiadomo, co tam komu odbije. No ale jak mnie wsadzą, to wiecie, co robić. Paczki wysyłać. Ja wam podam adres na pewno, gdzie i po co, gdzie będę siedział. To jak coś, to paczuszki z napisem na A. Nie wiem, jakie piwo jest na A. No ale to nie można wysyłać. Ale wiecie, co wysyłać. Tam będę testował. Jak wyjdę, to żebym miał z czego żyć, nie? Słuchajcie, więc yy, żarty żartami, bo trzeba z tego pożartować, nie wolno się przejmować. Na razie to takie luźne rozmowy, ale powiem wam tak, ktoś mi podesłał jedną bardzo ważną myśl, bo miałem zarzucone, że moje pomiary są nierzetelne. Tak jak zauważyliście na moim kanale, ja robiłem pomiary czasami dwu, trzy, czterokrotnie obok siebie, nie tylko jeden strzał i to wszystko, ale żeby to jak najbardziej było e, zobrazowane. I powiem tak, jeżeli znajdę jakiegoś bubla, który nie trzyma wymiarów, a będzie miał ktoś coś mi do zarzucenia, że ja to robię źle, to ja, moi drodzy, nie widzę przeszkód, przepraszam was bardzo, ja nie widzę przeszkód, aby jakiś dyrektor, kierownik, właściciel firmy przyjechał do mnie, bo ja nie będę dojeździł do niego, bo to nie jest w moim interesie, tylko jego. Żeby przyjechał do mnie z urządzeniami, z narzędziami, ja mu udostępnię miejsce, zrobimy to komisyjnie, nagramy to wspólnie z takim właścicielem, takim producentem części. Nagramy pomiar urządzenia, które on będzie miał, spasujemy z moimi urządzeniami, pomierzymy, przetestujemy i będziecie mieli, moi drodzy, wszyscy odpowiedź, jak to wygląda, żeby nie było, że mister Misiek coś tam kombinuje i kogoś chce ośmieszyć. Zapraszam swoje zabawki zabrać, przyjechać, bo ja tego towaru nie odeślę, dopóki nie zrobimy pomiaru. Żeby później nie było, że czego on chce, czego się czepia, jak towar jest tacy. Możecie go podmienić. Więc na razie zostaje to tak, jak zostaje i ja na pewno tego ruszał nie będę. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, chciałem z wami porozmawiać o rozdzielaczach.
Tu mam rozdzielacz od czwórki, tu mam rozdzielacz od szóstki. Chociaż ten od szóstki jak najbardziej podchodzi też do czwórki. Dlaczego? Bo w czterocylindrowych była też chłodnica oleju. Chłodnica oleju jest zasilana przez ten rozdzielacz, ale tam nie może być za duże ciśnienie, dlatego on już stoi pod skosem, ponieważ tu jest zawór. On się otwiera w razie W i część oleju idzie tutaj na chłodniczkę, jeżeli dobrze pamiętam, a część po prostu się przelewa, żeby nie uszkodzić yy, chłodnicy. Tak mi się bynajmniej, moi drodzy, wydaje i takie mam oczywiście wrażenie. Może być to mylne w mojej głowie myślenie, ale miejmy nadzieję, że mój tok rozumowania jest prawidłowy. Tu mamy kanał, tu mamy sprężynkę. Tu mamy sprężynkę, tu mamy kanał, tu mamy kanał. To jest żółw zając, czyli tylko w jedną stronę załącza nam dopływ do tłoczka. Zaraz wam pokażę. Albo pokażę wam później. Tu producent jeden, w jednym, jak i w drugim przypadku to jest Pepiczek, Czechy. E, dał ciała. To za co wam mówię, bo w komplecie nie ma kulek i nie ma sprężynek. We woreczku tu kuźwa dopięte powinny być do tego kulka, sprężynka po dwie sztuki. Tu mamy sprężynę razem z zaworem. Zawór jest tutaj. Tu wam przejdę, odsunę, bo nie będę pokazywał tamtego, bo to nie ma sensu, bo to jest to samo, tylko tamten nie ma tego. Ale możecie zobaczyć, żeby nie było. Tu nie ma otworka. Ten ma tu otworek. Rozstaw otworów jeden i drugi jest taki sam. I teraz tak. Tu jest zawór. Ten zawór, o, widzicie? Ja tutaj sobie włożę śrubsztyka i on się przesuwa, widzicie? Gdy się przesuwa, otwiera nam przepływ oleju, bo to jest kanał główny, a tu jest przelewowy, który nam zasila w pokrywie też kanał na chłodniczkę albo przelew w starej typie pokrywy, przelew na skrzynię biegów po prostu wlewa się z powrotem, a w nowym typie leci na chłodnicę. Więc tak to wygląda. Ciśnienie jest ustawione na trzynaście atmosfer, coś koło tego, i wkręcając tą śrubę zwiększamy ciśnienie. Wszystko jest uzależnione od tego, jak bardzo ta sprężyna jest siadnięta, wyrobiona, ile ma lat.
Tak to trzeba brać pod uwagę. I to wkręcając tą śrubę, po prostu o jeden obrót zwiększamy o jedną atmosferę. Mogę się mylić, ale tak jak mówię, wszystko jest uzależnione od tego, w jakim stanie jest ta sprężyna. I teraz tak. Tu mamy suwak od żółwia zająca. W tym miejscu, w tym miejscu jest kanalik i tu kanalik do kuleczki. Powiem wam trochę takie, takie trochę dziwne, bo tu ten środek nie jest zatoczony. A chodzi mi o to, że jak sprężynka i kuleczka jest, no to fajnie jak blokuje, tylko że w tą stronę, nie wiem po co, tu powinno wpaść i trzymać. Tylko teraz jak masz go przesunąć w tą stronę, no to stawia opór. Widzicie? To jest bardzo mały skok. I coś mi tutaj się już, moi drodzy, powiem szczerze, nie podoba, bo jeżeli tu ma być kulka, no to tak, aha, bo tak jest ustawione na zero. Tu wystaje, zaraz wam rozjaśnię troszeczkę. O, tu jest ustawiony na zero, ale ja patrzę na coś innego. Bo on ma kanał w tym miejscu, moi drodzy, otworzyć w tą stronę. Więc prawdą a Bogiem, to tylko ma tak działać. I tu ta kulka ma siedzieć. Tu tego już na upartego nie, mo, może nie być, bo nawet jak go cofniemy, zobaczcie. Cofamy go tak, no to kulka jest ściśnięta. Nie wiem, po co jest nacięte to i nie będę to wnikał. Nie moja już to broszka. Tego w ogóle nie powinno być. Zostaje ten kanalik. Widzicie? Metodą dedukcji. Moi drodzy, dedukcji. Więc tak tutaj to zostaje. Wkładamy. I teraz jak go wciśniemy, załączamy wzmacniacz, czyli załączamy tłoczek. Tłoczek nam luzuje taśmę. Luzuje taśmę, czyli załącza nam zająca. Luzuje taśmę i zapina tak. No widzicie? Więc tutaj żółw zając załącza nam zająca, tak? W takim razie, jeżeli dobrze kombinuję. Mogę się mylić, ale z tym rozdzielaczem ja nigdy nie miałem styczności, nigdy go nie rozbierałem. Teraz już na półce jest, po to, bo jest wiele zapytań. Chce klient, proszę. Jest, pyk, działamy. I teraz tu ustawiamy. Działa zając.
Zamykamy dopływ, działa żółw, bo żółw działa bez oleju. Tak. Więc dobrze kombinuję. Pyk, pyk. I tu jest zabezpieczenie z tego typu drucika. O. Postaram się zaraz to zapiąć, bo z moim kuźwa szczęściem to ja to jeszcze zgubię, a nie mam zamiaru za to, moi kochani, bulić. Więc o, żeby nie wyskoczył. Siedzi. O. I tak to działa. Przy składaniu należy pamiętać, żeby te dźwigienki sobie ustawić w odpowiedni sposób od razu. I teraz wyjmiemy tego dziada. Tego dziada ja już miałem wyjętego wcześniej, bo coś mi podpadało, moi drodzy. I teraz tak. Tu mamy kanalik, kanalik, bo tu stąd idzie olej aż dotąd, do tego otworu. Widzicie? Tak ma być. Dlatego on jest tu ścięty. Tu jest kulka, tu jest kulka i trzeba po prostu pamiętać, że jak wyjmujemy albo składamy, to nie może być tak, bo nam ta kulka będzie wariować i nie pozwoli nam to działać prawidłowo. Więc musi być tak. I teraz wam powiem, co mi się nie podoba. To tutaj ta powierzchnia, bo tu jest szlifowana, a tu nie. Mierzyłem suwmiarką, to tutaj widać, że to jest takie delikatnie szkrobnięte. Tu, w tym miejscu. Ale wymiar trzyma. Nie ucieka. dziesięć dziewięćdziesiąt dwa chyba, jak dobrze pamiętam. Nie, trzynaście osiemdziesiąt dziewięć. trzynaście dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć i jak sobie w tym miejscu suwmiarką obracam, to cały czas ten wymiar jest taki sam. Wiadomo, że mikromierzem zrobiłbym to lepiej, ale nie będę pajacował. Eee, tu mamy kanalik i teraz jak dobrze kombinuję, to tutaj ten będzie załączał nam W O M, a ten będzie hamował. Mogę się mylić, ale tak jak powiedziałem, nie miałem z tym styczności i musiałbym to zamontować w ciągniku, żeby się tym dokładnie pobawić. Tu już zauważyłem pewne ryski delikatne.
Są. I powiem wam szczerze, nie wiem, co z tym zrobić, bo to jest taka ryska jakby na szkle, jak na szkle, ale nie jest niczym to przeszkadzające jeszcze. Sprawdzałem, czy tu nie ma gdzieś zadry na tym kanaliku, bo myślałem, że to jest to, ale on dochodzi dotąd, a ryska jest tu, więc już tutaj sobie to wszystko obejrzałem. Może jakiś paprok był czy brud. Już wszystko działa jak należy. Ten kanalik też tu jest ładnie, o, widzicie, jak to ładnie chodzi? Zamknięty. Tylko że ja też zauważam pewną rzecz, moi drodzy. Żeby nie było. O, on w tym miejscu się blokuje. Stawia opór, tylko że on musi pracować w ten sposób. Tak działa prawidłowo i tak działa prawidłowo. W ten sposób się blokuje, w ten sposób się blokuje. Więc to wszystko jest jak najbardziej ok. E, nie wiem, czy to wysyłać, muszę to skonsultować, wyślę zdjęcia, pokażę, o co chodzi i niech pepiczki opiszą, bo wymiar, tak jak powiedziałem, wymiar jest ok, to wszystko jest ok. Czy to ma ogólnie będzie miało wpływ na jego pracę, nie wiem, ale ciśnienie na mikropompie, a szczególnie na tych nowych wzmocnionych, myślę, że nawet jeżeli tu by była mikronieszczelność, to nie będzie w niczym przeszkadzało i będzie ciśnienie utrzymywać. I teraz, tak jak wam pokazywałem, ten kanalik, o, ma tylko tutaj nacięcia, tu i tu. I nam olej przepycha. Więc gęsty olej, powiem wam szczerze, no tutaj, żeby przepchnęło, no to jest mistrzostwo świata. Tu już mamy inne wycięcia, większe i dlatego z mojej dedukcji uważam, że tu jest kanał na przekaźnik, na załączanie, a tu ma na hamulec. Chociaż może być odwrotnie, bo powiem wam szczerze, jak się długo, długo, długo załącza, no to tutaj może być problem z przepływem, ale nie wydaje mi się w każdym bądź razie. Myślę, że użytkownicy na pewno mi tam poprawią, bo najlepiej taką pokrywę musiałbym sobie zdjąć, dźwigienkę mieć i sobie obserwować, nie? Ale to człowiek całe życie się uczy, a i tak głupi zdechnie. Dzięki wam i tak się wiele rzeczy nauczyłem. Ja komuś pomagam, ktoś mi pomaga mi, więc myślę, że działa to w obie strony. A w następnym odcinku mam dla was mega, mega yy, poszukiwany produkt.
W końcu udało mi się kuźwa znaleźć coś, co myślę, że nie jednego użytkownika serii ciężkiej w końcu zadowoli i rozwiąże jego wiele problemów. Więc jak coś, oglądajcie następny odcinek. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i oglądania. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, bo was to nic nie kosztuje. Nam robi zasięgi, youtuberom, a prawda jest taka, że połowa z was, ponad połowa oglądających nie subskrybuje. Tak jak już powiedział Paweł z Travi Garage i gdzieś widziałem ostatnio, gdzieś też na kanale, też ktoś właśnie o tym mówił. Was to nic nie kosztuje, subskrybujcie, lajkujcie i trzymajcie się do następnego. Hej, cześć.